Cześć chłopaki, Natalia z Warszawy z tej strony.
Witam, witam, witam cię, Natalia.
<laughs> To brzmi ryzykownie od razu.
Y, Bardzo proszę o pytanko.
Dobrze, to ja mam trzy pytanka. Zacznę może od Karasia. Cała Polska ze mną na czele śledziła twoje zmagania w dziesięciokrotnym Ironmanie i do momentu twoich problemów zdrowotnych podczas wyścigu. Wiecie, może to jest takie trochę średnie pytanie, ale jak długo zmagałeś się z samym bólem, gdy zaczęło dawać o sobie znaki twoje jądro? I w jakiej skali od jednego do dziesięciu oceniasz ten ból?
Zaczęło się na rowerze, natomiast dałem radę to przerobić.
Mhm.
Cześć w ogóle, nie przywitałem się, przepraszam.
Hej, hej, hej.
Nie dałem rady to przerobić, jak wstawałem z siodła. Moment, kiedy usiadłem gdzieś tam na nawrotce, czy jak w strefie żywieniowej łapałem kubek z pożywieniem, to trzeba było gdzieś tam trochę zaciskać zęby, ale potem wstawałem i cały czas praktycznie na stojąco jechałem. Nie wiem, może z tysiąc kilometrów mnie to już bolało. A jeżeli chodzi o bieg, to na początku było wszystko ok i się cieszyliśmy, a po drzemce krótkiej to tak napuchło, że, że nie byłem w stanie, nie wiem, może z dwieście metrów od tego miejsca, gdzie miałem drzemkę, od kampera, odszedłem, bo myślałem, że rozejdę i zacznę biec, to się nie dało po prostu, nie?
Mhm.
Zawróciłem. Ja, ja jeszcze na to nie patrzyłem, jak to wygląda, dopiero jak, bo ja zasnąłem w spodenkach biegowych.
Jasne.
Jak ściągnęliśmy spodenki, zobaczyliśmy, jak wygląda, to poprosiłem kolegę, żeby to kurwa ciął, bo ja miałem tą przygodę już na obozie w Hiszpanii miesiąc wcześniej. Ja wiedziałem, że to tylko ten płyn trzeba wylać, a to te jaja były już tak wielkie, że kurwa nie mogłem kroka zrobić, nie? Więc to ból od jeden do dziesięciu na dziesięć, bo jeżeli ci masz adrenalinę, wiesz, że ci wszyscy kibicują, masz yy, trzydzieści godzin przewagi czy więcej już nad drugim zawodnikiem i jest tak wszystko blisko i sześć dni już walczysz, to musiało boleć na dziesięć, skoro jest taka decyzja, nie?
Masakra. Mhm, no tak. Mhm.
A ja mam pytanie, czy to dzwoni może y, na, Natalia Wayne?
Jasne, to powiedz mi... Nie, nie, żadna Wayne.
Okej, okej, okej.
<laughs>
Bo tutaj dostałem dużo komentarzy właśnie, że to Natalia Wayne dzwoni.
Głodnemu chleb na myśl.
<laughs>
Nie, to nie ja. Dobra, to jeszcze, jeszcze krótko, krótko o tym, o tym, o czym rozmawialiśmy.
Dobrze.
To powiedz mi, czy w takim razie twoim zdaniem Murański po pęknięciu jądra w walce mógłby czekać trzy dni na konsultację z lekarzem? Czy, czy zszedłby z bólu już do tego czasu?
Ja, ja nie miałem problemu z... Ja, pierwsza rzecz, nie jestem lekarzem. Druga, nie miałem problemu z jądrem, tylko ja miałem takiego
Mhm.
Ropniaki.
guza w, w mosznie po prostu. Moje jądra, wszystko okej.
Okej.
Ja, zupełnie inna kontuzja, więc się nie będę wypowiadał na temat jego kontuzji.
Jasne.